Cześć wszystkim, ja jestem Nonenick, a to jest serwer Survival Games. Czekamy, a, a dzisiaj, o, jeszcze zapomniałem to przedstawić, a dzisiaj ze mną jest
Kalimat, siemano.
Siemano. Eee,
Siemano.
no, siemanko. Eee, rzeczy związane z moim kanałem. To będzie jeszcze wrzucone na Nonenick I X D, ale zrobię odcinek informacyjny, w którym będzie podany mój nowy kanał, bo uważam, że na tym kanale nie ma sensu więcej kręcić, więcej rzeczy robić i w ogóle. E, czekamy, aż się tu ludzie napełnią. Na razie jest nas kilka dosłownie. E, no, kilka i co ja tam... No i poczekamy, a przez ten czas ja sobie szybko zobaczę, czy wszystko ok nagrywa. No. To za sekundkę. Okej, sprawdzałem, wszystko się chyba ok nagrywa. A teraz trzymamy, trzymamy, trzymamy. Dobra. A, Golab do mnie dzwoni! Golab na Survival Games cisnę, poczekaj, bo nagrywam. A! No, a więc to jest Golab. Golab, przywitaj się z filmem.
Ja się boję.
Ja się boję. To się mnie boję, bo... No Jezus! Jeszcze mam jakiś człowieczek. No jeszcze parkour, tak?
A po co, a, a po co ci, a po co ci Kamil?
Bo mi się nudzi. Bo nie mam innego murzyna.
Czuję.
Tak!
Umarłeś?
No. Dobra, no to zobaczymy się w kolejnej rundzie. Dobra, no to witamy się ponownie. Dobra, dobra. Zupa z bobra. Trzy, dwa, jeden. A! Lag na serwerze! No świetnie! A, dobra, tu coś jest, tu coś jest, tu coś jest. Jakie lagi! O, znowu pewno go zrestartuję. Jest mietrz. Mamy mietrz i mamy cały żelazną... Nie no, może nie całą, ale trochę żelaznej zbrójki. <laughs> No to ludzie jesteśmy urządzeni. To teraz rozkminiamy ludzi.
Kup se diamenty.
Poczekaj, bo jakiś murzyn tutaj. Albo nie jakiegoś ziomeczka. No, ej, czemu jeszcze... Aha, no jeszcze nie można bić. Idź stąd! Ej, powiem wam, że są straszne lagi na serwerze. O, zabiłem go. <laughs> Dobry. Dobry ja. Dobra, tutaj sobie pozabieramy, żeby nikt inny nic nie miał.
Taki miły ja. Dobra, to tutaj co będzie? O. Dobrze. Jest sweet. Powiem wam, naprawdę jest sweet. Jest ze mną Bogola, bo Kelly ma się ustawieniami głośności mikrofonu. O.
Jaki Kerimak?
No bo on teraz jest Kalimak.
Kalimak?
Kelimak osiem. <laughs> Jest łosiem.
Aha.
Mm, podam wam... Jezu, ile tu jest tych, ile tu jest tych skrzyń. Wambo combo. <clears throat> Teraz już się do mnie boją podchodzić, bo wiesz, bo ja sobie z żelaznym napierśnikiem biegam na S G.
Nie jest to też jakiś super.
Jeszcze, jeszcze wszystkie zbrójki zbieram. Ja sobie wszystko zbieram na S G, wiesz. Lepiej zakosić, żeby nikt nie...
Nie mam co robić.
O, złote spodenki, jak fajnie. No i złote napierśniki, ale nie. Szybko sobie hop, hop, hop. Yy, mięsko, okej, okej. No, może być rybka. Rybka. O, tu ja ograbiłem już. O, jejku, jejku. Golab.
Co?
Jestem takim bossem już na tym serwerze.
Hmm.
Mam łuk.
Jak sobie kupię oryginała, to sobie na razem coś nagramy.
No, spoko.
Survival Games.
No, spoko. Jejku, ale są co?
Brakuje mi dwóch dych. Ej, robimy dykiekami Shift? Shift nie ma różnicy.
<laughs> Wiesz, że nagrywam.
Co?
Wiesz, że nagrywam.
Wiem. Dlatego chciałem poprosić <laughs>
Chciałem po...
twoich sześciu widzów,
Dobra, no to jest koniec tego odcinka. Zginąłem z ironowego sworda i ktoś mi coś napisał.
bo zagiął okazję.
Ale mnie to nie interesuje, dobra. A więc zginąłem po raz drugi. Mam nadzieję, że kolejny raz będzie troszeczkę lepiej.
Nie umiesz grać!
Ej, ktoś mnie z ironowego sworda zabił.
Aha, aha, aha.
A jeszcze miałem, wiesz, miałem chyba z piętnaście setów tych skórzanych. Ja no, piętnaście to lekka przesada, ale okej. E, na tym kończymy. Jak wam w tym pierwszym, to nagram ten odcinek informacyjny, jak wam mówiłem. No i co? No i do zobaczenia już prawdopodobnie na nowym kanale. Dobra, no to pa.